Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest brat Piotr Zajączkowski, kapucyn, doradca psychologiczny, który prowadzi kursy online, webinary i stawia pary na duchowe nogi. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Jak powstały weekendy małżeńskie u brata Piotra i od czego się zaczęło, bo chyba nie od razu od małżeństw, jakby mógł brat tak w skrócie opowiedzieć, bo historia pewnie jest długa.
<laughs> No tak, właśnie jest bardzo długa. No, trzeba sięgnąć do moich nawet rodziców jeszcze, bo moi rodzice byli małżeństwem niesakramentalnym i stąd takie też doświadczenie tego problemu. Natomiast no, zawsze mnie z tego też powodu mnie interesowały relacje damsko-męskie, małżeńskie. Można tak powiedzieć, co <laughs> może się dla kogoś wydawać dziwne, ale mnie po prostu zawsze fascynowało małżeństwo. Zawsze. Zawsze chciałem jakoś dojść do tego, jak ta relacja się rozgrywa, jak ona przebiega, jak to jest w ogóle między mężczyzną a kobietą. Jak poznawałem potem to, jakie są specyficzne różnice między kobietami a mężczyznami w potrzebach, prawda, w odczuwaniu, no to w ogóle, to już mnie w ogóle tak nakręcało, że ten temat stawał się dla mnie bardzo istotny. I potem, w, gdy byłem już wyświęcony, pracowałem w ogólniaku w katechezie z młodzieżą, prowadziłem zajęcia właśnie z małżeństwa, z rodziny w ramach klas maturalnych. Następnie zacząłem studia specjalistyczne na K U L-u, doktorat zrobiłem z duszpasterstwa rodzin i trafiłem do Białej Podlaskiej z powrotem po studiach, gdzie zacząłem tworzyć warsztaty dla par narzeczonych, zakochanych, jakichkolwiek par po prostu. Pod nazwą Kurs na Miłość powstała też fundacja, która robiła te rzeczy, te zajęcia. A przyszli, przyszli małżonkowie do mnie i mówią, że chcą też, żeby dla nich coś robić, nie tylko dla zakochanych, narzeczonych. No i tak powstały weekendy małżeńskie. Pierwszy się odbył w dwa tysiące dziesiątym roku w grudniu i do dzisiaj trwa. Tak? Jak to wygląda? Jak weekend małżeński?
Jak wygląda właśnie taki weekend małżeński?
Mhm. Każda para ma swoje miejsce na sali. Na sali jesteśmy wszyscy razem, ale każda para ma swoje miejsce. To jest pięknie przygotowany, przystrojony stolik. Takie warunki kawiarniane, restauracyjne, fajna jazzowa muzyka w tle. <clears throat> Musi być, no po prostu musi być ładnie. No, no ładnie musi być, bo, bo dziewczyny, bo kobiety to lubią. Mężczyźni może trochę mniej, ale no przecież wiadomo, że nam zależy, żeby, żeby żona była zadowolona i żeby jakoś dobrze jej było, więc jest ta świeczka, jest kwiatek, jest imbryk z herbatą, dwie filiżanki, ładnie, nawet ręcznie malowane. Dostałem taki komplet od znajomej. <clears throat> No i przy tym stoliku sobie pracują. Praca polega na tym, że, że jest to praca warsztatowa, czyli nie polega na tym, że ja mówię konferencję, a oni sobie tylko słuchają, prawda, i potem koniec. Tylko ja wprowadzam ich w ćwiczenie,
Mhm.
które robią ze sobą. A to będzie jakiś test, a to będzie jakiś formularz do zrobienia, a to będzie warto coś napisać. Potem się tymi kartkami wymieniają, widzą, co napisała żona, co napisał mąż. To zazwyczaj są rzeczy, które się różnią między sobą i to jest bardzo naturalne i zdrowe i, i dobrze, że tak jest, ale to też ich skłania do tego, żeby o tym rozmawiać. Prawda? Czyli jakby pomaga, ułatwia im <clears throat> pokazywanie mojego punktu widzenia. No ja to widzę tak, a widzę, że ty to widzisz inaczej. No i super, prawda? Możemy się spotkać, możemy się spotkać po prostu, tak?
No tak.
Bo przecież nie, nie da się kochać swoje odbicie lustrzane, tylko trzeba, no w miłości jest ważne, żeby był ten ktoś inny, inny niż ja, odrębny. <clears throat> No i następnie oni sobie rozmawiają, tak, i tak dalej. Potem jest podsumowanie ćwiczenia, mogą się podzielić tym, co w tym ćwiczeniu odkryli, zobaczyli, poczuli, jeśli chcą, bo nie zmuszamy do wypowiedzi na forum. No i tak to wygląda i potem jest kolejne ćwiczenie, kolejne. Tematów weekendów małżeńskich jest ponad dwadzieścia, dotyczą...
No właśnie, chciałam spytać o to, czy, czy są one tematyczne.
Tak. Każdy weekend ma swój temat, konkretny, konkretny temat, tak? Albo na przykład jak okazywać żonie miłość, aby czuła się kochana, gdzie poznajemy specyfikę kobiecego serca, jak Bóg stworzył to serce, yy, dlaczego ono tak funkcjonuje, co dla niej jest ważne. Yy, Temat warto wspierać rozwój mężczyzny, poznajemy z kolei specyfikę męskiego serca. To jest bardzo istotne, żeby to zobaczyć. Bardzo wiele rzeczy się wyjaśnia, ujawnia. <clears throat> Temperament pary małżeńskiej, teraz ten weekend się nazywa Gdy poślubisz swoje przeciwieństwo. Odkrywamy temperamenty, które są w mężu, w żonie. Temperament jest reakcją na bodziec, czyli <clears throat> albo choleryk, albo sangwinik, albo melancholik, albo flegmatyk. Łączymy się w pary najczęściej na zasadzie przeciwieństw.
Mhm.
Ekstrawertycy przyciągają introwertyków i odwrotnie, ale to, co jest istotne tutaj najbardziej, to to, że z danym temperamentem wiąże się pewien zestaw konkretnych potrzeb psychicznych, emocjonalnych, które są we mnie nie z tego, że ja tak chcę, ale z racji mojego temperamentu. Jak gdy, gdy to poznamy, gdy to zauważymy, tak, zrozumiemy, na czym polega ta potrzeba, to jest nam po prostu do siebie bliżej. Jest temat dotyczący komunikacji, zresztą takich tematów z komunikacji ma jest pięć. Jest temat z konfliktu, jest temat mistyka seksu, jest temat duchowość małżeńska w relacji i więzi, jest temat mapa świata, współmałżonka, aktualizacja. Te warsztaty pomagają zaktualizować moją własną, osobistą mapę na temat mojego współmałżonka. Tak. <clears throat> No także tematów jest bardzo dużo.
A, a do kogo są adresowane te weekendy? No, do, na pewno do małżonków, ale czy małżonków w kryzysie, czy małżonków, którzy chcą pielęgnować swoją relację, swoją miłość w małżeństwie?
Przyjmiemy wszystkie pary, które, które chcą być, tak? W sensie takim, no, że nie, nie mamy tutaj jakby takich kryteriów na początku, które nie pozwalałyby jakiejś pary wziąć udział, jakiejś parze. Natomiast na pewno odradzam uczestniczenie w weekendzie małżeńskim parze, która jest w głębokim, poważnym kryzysie. To, to nie ma sensu, ponieważ to nic tak, i tak wam to nic nie da. Weekend to są tylko dwie doby.
Mhm.
To nie rozwiąże waszego problemu. Tutaj potrzeba się spotkać ze specjalistą, tak, w twarzą w twarz, który wam, wam poświęci konkretny czas, tylko wam, e, pozwoli na rozmawianie, na to, żeby o tym, co się dzieje, jakie jest cierpienie, w czym jest problem, żeby to omówić, no i poprowadzi was po prostu w kierunku <clears throat> pewnej pracy, tak. Weekend małżeński, gdzie mam piętnaście dwadzieścia par, ja nie jestem w stanie każdej parze poświęcić tyle czasu, żeby pomóc. No ale pary przyjeżdżają też w takim kryzysie głębokim i, no i też szukają pomocy, tak? Natomiast no, jakby to nie jest, ten, nie jest to miejsce, to, to można zrobić później, to można zrobić równolegle do terapii małżeńskiej, tak? Poświęcić sobie taki weekend małżeński właśnie na być, pobycie razem, bliżej siebie, bez dzieci, bez obowiązków domowych, bez sprzątania, gotowania, prania. Oczywiście no dzieci, zachęcamy, żeby dzieci zostały z opiekunami w domu, żeby przyjechać bez dzieci, ale jeżeli nie ma takiej możliwości, to mamy opiekunki, mamy salę z zabawkami dla dzieci, mamy też niewielki plac zabaw w ogrodzie. Jest taka możliwość, tak? Ale no zachęcam, naprawdę zachęcam, żeby jednak bez dzieci. Natomiast najbardziej chodzi o pary, które, no, które przeżywają pewne trudności, tak jak każda para, tak? Jakieś małe, niewielkie kłopoty, oddalili się od siebie, nie mają czasu dla siebie, nie rozumieją się za bardzo. Wszystko jest takie już wyświechtane, nie ma tam przeżyć, nie ma emocji, nie ma porozumienia, nie ma bliskości, nie ma intymności. No, także to głównie jakby dla takich par, ale też takich, które chcą się czegoś nauczyć. No i oczywiście bardzo istotny warunek to jest zgoda obu stron. Na weekend małżeński nie można zapisać siebie i współmałżonka, który o tym nie wie, tylko musi być zgoda, osobno się zgadza na to mąż, osobna, osobno żona, żeby, żeby było jasne, że ja tutaj chcę być, a nie, że ja tu muszę być, albo nie wiedziałem, gdzie jadę, więc to też jest tak.
Ile takich rocznie odbywa się weekendów? Czy one często się odbywają?
Średnio odbywa się około dwudziestu weekendów małżeńskich w ciągu roku, bez wakacji. Robię to od dwa tysiące dziesiątego roku, no więc już trochę się odbyło, tak?
A co dla brata jest najważniejsze w tej pracy z małżeństwami?
Ja się dzięki małżeństwom uczę bardzo dużo, ponieważ ta metoda warsztatowa wymaga ode mnie jako prowadzącego bycia w, w stałym kontakcie z parą. To nie jest tak, że ja wyjdę, powiem, powiem konferencję przez trzydzieści minut, zakończę konferencję i sobie wyjdę i oni sobie siedzą albo tam ze sobą rozmawiają i koniec.
Mhm.
Nie, to jest, to jest cały czas, jestem z nimi na sali, prowadzę warsztaty, podchodzę do stolików, oni zadają też pytania, potrzebują jakiegoś wsparcia. <clears throat> Jesteśmy w stałym kontakcie, ten kontakt wymaga dużo wysiłku, ale też takiej uważności, tak? Ale bardzo uczy, właśnie bardzo uczy bycia w kontakcie z drugim człowiekiem na zasadzie życzliwości, dobrego porozumienia. Tu chodzi o pewne zasady dotyczące no, bycia w relacji praktycznie, tak? Bo też zdarzają się osoby, które na przykład mówią, że nie zgadzają się ze mną w czymś. Albo, no, ponieważ to jest dla nich trudne, może być coś tam dla nich trudne, niezrozumiałe, albo zupełnie nowe z kosmosu i jest im trudno to przyjąć w tym momencie. Czasami ktoś nawet mnie zaatakuje. Prawda? I teraz jeżeli ja nie umiem sobie poradzić z taką sytuacją i ja wejdę w ramach obrony, też byłbym wszedł w atak, no to ta osoba doświadcza, prawda, no tego, że tutaj jest jej źle. A tu chodzi o to, żeby tą osobę, której jest źle, bo nie rozumie czegoś i dlatego właśnie atakuje, bo cierpi w środku albo nie jest, nie słyszy, słyszy rzeczy, które nie są takie, jak ona by chciała to słyszeć, jej się to nie podoba, tak? I dlatego atakuje, a ja ją potrafię zrozumieć, potrafię ją przyjąć i potrafię jej pomóc w tym, co się z nią dzieje i w niej, a nie biorę tego do siebie. Więc to są rzeczy, które wymagają od prowadzącego tak stałej uważności, takiego wysokiego, wysokiej, no, wysokiego stopnia umiejętności komunikacyjnych, tak, tak, tak można powiedzieć. <clears throat> Natomiast tego, czego pary potrzebują ode mnie, tak myślę, że można dodać, to najbardziej potrzebują towarzyszenia.
Nie moralizowania, nie oceny. Oni się bardzo boją oceny. Oni nie chcą być oceniani, absolutnie, tak?
Mhm.
Oni się boją, że ja będę ich oceniał, krytykował, będę o-, o-, oceniał ich małżeństwo, a, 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 a na pewno nie można też im mówić, jak mają żyć, bo to nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby oni poczuli też, że ja jestem przy nich w tej sytuacji, jaką mają, jestem jako towarzysz, jako przyjaciel, jako ktoś, kto chce, chce po prostu z nimi, z nimi być w tym, co oni przeżywają.
Mhm.
Niekoniecznie muszę im doradzać, niekoniecznie muszę im mówić, co mają robić. Najpierw na-, najważniejsze to wysłuchać, wysłuchać i zrozumieć, co przeżywają, jak, jak trudna jest czasami ich sytuacja, tak? Chyba tego najbardziej potrzebują.
Mhm.
Wtedy się tworzy więź, wtedy się tworzy zaufanie, otwartość i jest lepiej.
A, y, otrzymuje brat właśnie taki feedback od małżeństw, że, że faktycznie ten weekend im pomógł ruszyć, nie wiem, właśnie z mniejszego kryzysu, czy właśnie pogłębić tą relację, miłość w małżeństwie? Czy dużo takich świadectw i, i takich informacji zwrotnych otrzymuje brat?
To znaczy, no, y, y, <clears throat> to jest też pewna specyfika, tak? Jeśli mamy jakąś parę, która jest zdecydowana na świadectwo, no to oni są zdecydowani na to, że to powiedzą publicznie, prawda? I tak dalej. Natomiast większość par przyjeżdża tam nie po to, żeby opowiadać na forum czy komuś innemu o swoich problemach, tylko przyjeżdżają, żeby, no, szukają pomocy, żeby im ulżyło, tak, żeby im było lepiej.
No. Mhm.
I to często jest ich bardzo prywatna sprawa i prawa, prywatna, osobista sfera i oni nie są gotowi na to, żeby na przykład opowiadać o, o tym, co się między nimi dzieje.
Mhm.
Więc to często tak wygląda, że, że nie wszystkie pary po prostu, nie wszystkie pary dają feedback bardzo konkretny, precyzyjny i osobisty, co się u nich dzieje i co się u nich zmieniło.
I od
Zachowują to dla siebie po prostu, tak? Często chcą przyjechać, skorzystać i wyjechać.
Okej, bo myślałam, że po prostu, czy na przykład telefon, y, tak wykonają, że na przykład dziękuję bratu, że właśnie za ten kurs, y, weekend, y, i że nam pomógł, nawet nie.
My mamy na końcu, na końcu weekendu małżeńskiego jest tak zwana rundka, taki tak zwany feedback.
Aha.
Wtedy siedzimy we własnym gronie, w kręgu, prawda? I każdy po kolei, jeśli chce, bo nie musi absolutnie, mówi o tym, co tu przeżył.
Mhm.
Więc taki feedback, taka informacja zwrotna ma miejsce na końcu weekendu małżeńskiego i wtedy najwięcej mówią, co się dzieje, co się stało, co wynoszą, co zabierają do domu i już jakby nie ma potrzeby potem, żeby do mnie dzwonić, tak, czy, czy, czy coś tam jeszcze innego, ale czasami się zdarza, że ktoś zadzwoni albo napisze es em es-a lub maila, I opiszę sytuację i podziękuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że jednak najczęściej to jest tak, że weekend staje się takim, taką okazją do poruszenia wielu trudnych rzeczy, których wcześniej nie ruszali w ogóle, do uświadomienia sobie pewnych spraw, że się oczy otwierają na pewne sprawy. No i teraz jest tak, czy oni z tym coś zrobią, czy nie, to nie wiem. Tego nie wiadomo. Niektórzy idą na terapię, niektórzy idą na terapię indywidualną, niektórzy, niektórzy nie robią nic z tym, a niektórzy się po prostu rozstają. Rozstają, ponieważ no, dochodzą do takiego przekonania, tak powiedzmy, że współmałżonek nie chce współpracować, nie chce się rozwijać, nic nie zmienił w sobie, nie chce, nie chce korzystać z weekendu małżeńskiego i z tego, co było na weekendzie i cokolwiek zrobić. No i niektórzy po prostu taką decyzję podejmują, że, że się separują, żeby coś, no, że trzeba w separację wejść, tak, że trzeba sobie postawić pewne granice, oddalić się od siebie, żeby nie było cierpienia i krzywdy. No i, no i różnie, naprawdę historie są bardzo, bardzo, bardzo różne.
A gdzie możemy zapisać się na taki weekend małżeński i gdzie one się odbywają?
Na weekend małżeński możemy zapisać się przez stronę internetową weekend małżeński kropka p l. Jak wejdziemy tak, wejdziemy na tę stronę, to tam mamy wszystko na bieżąco podawane, i weekendy małżeńskie, i kursy es em esowe online, i zaproszenie do live'ów cotygodniowych na Facebooku w środę o dwudziestej pierwszej.
To są jeszcze w opisie jeszcze.
W tej chwili jeszcze nie ruszyłem po wakacjach, ale myślę, że niedługo już się pojawi pierwszy live.
Mhm.
Natomiast na kanale, na kanale YouTube jest mój kanał Piotr Zajączkowski, Weekendy Małżeńskie. Można sobie obejrzeć wszystkie live'y, webinary, które do tej pory się odbyły. One są za darmo. Można sobie je pooglądać i, i też z tego skorzystać. Natomiast zapisy na weekend przez stronę weekend małżeński kropka p l.
Bardzo bratu dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Uważam, że warto skorzystać, jeżeli ktoś też może ma taką możliwość i czas. I za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, zapraszam do subskrypcji i łapek w górę, komentarzy i do zobaczenia za tydzień. Szczęść Boże!
Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.